Będzie jeszcze chyba trzeci part. Wstawiałam to na chwilę do mikrofalówki. Mikrofalki. Jezu, nie wiem, jak to się mówi. I o wiele lepiej się jedzie. Dobra, czekajcie tutaj. O, udało mi się wreszcie odkręcić ten miód. Męczę się już z nim.
Ratownicy TOPR-u za pomocą drona dostarczyli im pakiety grzewcze i ciepłe napoje.
Klasa.
Kiedy zrobiło się jasno, poleciał po nich śmigłowiec ratunkowy.
To są góry, to są góry i to trzeba mieć do tego mm, po pierwsze doświadczenie, po drugie też szacunek.
Klasunia. Dobra, będzie na pewno part trzy, bo tu nawet widzę, że mi się nie uda.
Tak, w najbliższym czasie śnieg i silny wiatr. To dobre warunki. Ale zawsze należy pamiętać o zasadzie numer trzy. Musisz umieć zawrócić. Małgorzata Świątkiewicz, Wydarzenia.
Jakby ktoś pytał, jaki to jest miód, to to jest... Dobra, mama się pytała, ile zjem jajek. Mam taki miód z Rossmanna.